Cześć, witajcie, tutaj Ananasek, witam was w kolejnym odcinku Pogromcy Mitów do Farming Simulator 19. Jest to już ostatni odcinek Pogromcy Mitów do Farming Simulator 19, ponieważ no tak się jakoś złożyło, że te mity w sumie tak sobie przerzuciłem, poprzeglądałem i te były takie najciekawsze. Nie ma, widzę, sensu po prostu przedłużać i robić jakichś tak mało sensownych mitów, gdyż zbliża się już wielkimi krokami 22. I będą teraz na kanale odcinki tylko z tych rzeczy, które będą w 22. Link do kupienia macie w opisie. Tak więc pierwszy mit będzie od Michał Tymiński. Jak kosisz zboże i wjeżdżasz w łan, to w prawym dolnym rogu ekranu, gdzie pokazuje się, ile procent jest w zbiorniku, to już się pojawiają liczby, a w zbiorniku w kombajnie nie ma animacji. A więc sprawdźmy to. Tak więc siadamy sobie tutaj do kombajnu, jestem przygotowany jak zawsze. Odpalmy sobie kombajn w zbiorniku, zapewne chodzi o to tutaj, tak więc ustawmy sobie kamerę i wjeżdżamy w łan. Pojawiają się liczby. Ej, no jak to nie ma? A, faktycznie, ej, zboże się pojawiało, ale nie było animacji. Oj, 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 faktycznie zostało oszukane tutaj. Ale bądź co bądź zboże się pojawia, ale dziwnie to wygląda strasznie. Zupełnie inaczej przeczytałem, zrozumiałem ten mit, myślałem, że to będzie po prostu, nie będzie nic w zbiorniku, a nie, że się najpierw pojawi, potem zostanie do tego zbiornika wsypane. No, bądź co bądź, mit zostaje potwierdzony. Przejdźmy sobie do następnego, który wymaga ode mnie zebrania jeszcze sobie trochę zboża, nie wiem, tak z 3% jeszcze będzie mi potrzebne. I następny mit jest od użytkownika Lackpack. Z kombajnu można sypać prosto do silosu, tak więc mamy już tak 6%, to myślę wystarczy. I wyłączmy sobie kombajn i podjedźmy do tego silosu, rozłóżmy sobie rurę i zobaczmy, czy da się sypać. Wydaje mi się, że kiedyś sprawdzałem, czy można sypać z silosu do kombajnu, ale z kombajnu do silosu. Sprawdźmy to, tak więc podjeżdżamy sobie do... I uwaga, oczywiście da się sypać również z kombajnu do silosu. Tak więc mit zostaje oczywiście potwierdzony. Przejdźmy do następnego, który jest od użytkownika Domix. Gdy zrobisz siewnikiem ze znacznikiem znak znacznikiem i cofniesz, pojedziesz jeszcze raz z znacznikiem po tym śladzie, to będzie tekstura agregata, a nie pługa. Sprawdzone info, tak więc zobaczmy, czy sprawdzone. Jestem ciekaw, kiedyś coś w tym stylu sprawdzałem, coś też było ze znacznikiem, ale to jest nieistotne. Na pewno nie sprawdzałem tego, że zmieni się tekstura. Było coś sprawdzane innego. A, było sprawdzane, czy można siać po tej teksturze i wtedy, o ile dobrze pamiętam, to można. No ma to sens, bo jednak się robi się tekstura agregata. Oj, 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 nierozłożone. Tak więc rozłóżmy. Znacznik jest w tym momencie najważniejszy, tak więc znacznik mamy teksturę.
Mamy teksturę oczywiście mamy teksturę oczywiście orki, tak więc widać to jasno i wyraźnie na zbożu, tak więc nie będzie dało się tego w żaden sposób oszukać. Tak więc przejedźmy jeszcze raz, tak więc zawrócę. Ej, faktycznie robi się teraz, faktycznie robi się tekstura agregatu, a nie pługa. Tak więc przejedźmy sobie po tym jeszcze raz dla... A nie, czekajcie. Zmienia się tekstura na tekstura agregata, tak więc faktycznie się to zmienia. Tak więc mit zostaje jak najbardziej potwierdzony i przejdźmy sobie do następnego. Tak więc kolejny mit jest od Michał Leśnik. W najmniejszym w grze New Holland w prawym dolnym pisze, że maksymalna prędkość tego ciągnika to 40 na godzinę, a tak naprawdę jedzie 43 na godzinę. Pozdrawiam, również Cię pozdrawiam, Michale, i sprawdźmy. Najmniejszy New Holland będzie oczywiście w małe ciągniki i jest to New Holland T5, T5 jest najmniejsza. Tak więc wypożyczamy sobie, bo o właśnie, jest napisane, co jest napisane. Tak więc jest napisane, że jedzie 40 km na godzinę. Zobaczmy, czy nie zostało to okłamane. A czekajcie, w ogóle jestem ciekaw, czy... O, jest, 62. Chodziło mi o to, czy wszędzie są po prostu zera na końcu, ale nie, jak widać w JBC-ku jest napisane dokładnie 62. O, jest 43 od razu, tak więc no, mit zostaje na pewno potwierdzony. Zresztą na pewno zaraz zobaczymy, czy pojedzie, bo jeśli można tempomat, no jedzie, tak więc zostało oszukane. A zobaczmy, ile pojedzie ten JBC, tak z ciekawości. Ej, też zostało oszukane. Co jest w ogóle? Co to się stanęło? Tu jest 62, tu od razu na tempomacie mamy 65, a ile pojedzie? Strzelam, że faktycznie może zamknąć te 65, skoro jest tyle na tempomacie, miałoby to trochę sensu. Tak więc jedzie 65, tak więc kolejny oszukany ciągnik. Zobaczymy, czy znajdziemy jeszcze jakiegoś. Uwaga, wsiada. Też, czyli każdy jest jakby, znaczy nie wiem, czy każdy, nie chce mi się sprawdzać, czy każdy, możecie napisać w komentarzu, czy każdy ma zaniżone w sklepie o 3. 53 jest w sklepie napisane jest ile? Napisane jest 50. Dalej mamy w tym New Hollandzie 43, a w sklepie jest napisane 40. W JBC-ku jest napisane 60, a 62 jedzie 65. Tak więc wychodzi na to, że nie wiem, czy w każdym, nie chce mi się tego sprawdzać, nie ma to sensu tego sprawdzać, ale jak widzicie, w trzech ciągnikach jest to zawyżone, nie tylko w New Hollandzie najmniejszym, ale też w JBC-ku oraz też w Case'ie Maxumie. Tak więc mit zostaje jak najbardziej, widzicie, potwierdzony i przejdźmy sobie do następnego, który jest od Szymon Suszek. Jeśli na swojej działce masz pole, które powiększysz pługiem i je sprzedasz, to sąsiad na tym dooranym kawałku nie będzie nic siał. Tak więc jestem ciekaw, wydawało mi się, że kiedyś sprawdzałem coś w tym stylu i nie, to nie znikało. Jak robiliśmy w poprzednim odcinku, było to, że pomazaliśmy coś na tym polu, to to nie znikało.
A pewnie zaoranie też nie zniknie i też może być tak, że faktycznie nie będzie nic na tym robił. Ale w sumie nie sprawdzałem z tym, jak pomalowałem, czy to później... Ktoś napisał w komentarzu, że jak się przyspieszy czas, to później to zniknie. Ale czy tak jest, czy tak nie jest, to tego się nie dowiemy. Napiszcie w komentarzu, czy tak jest, czy tak nie jest. Tak więc odpalamy sobie, opuszczamy sobie, dooramy sobie dosłownie kawałeczek, bo nie ma sensu więcej. No jak będzie robił na tym, to będzie robił na każdym. Tak więc no, kawałek jest w miarę równo do orany. Tak więc zostało do orane, teraz możemy sprzedać sobie to pole. To jest to pole, to jest to pole. Tak, to jest to pole. To jest to pole, sprzedaj. I teraz wypadałoby przyspieszyć czas i poczekać, co się stanie. No cóż, teraz wystarczy tylko czekać. A w tym czasie możemy sobie sprawdzić. Kolejny mit jest od DJ Roman 330. W najmniejszej sieczkarni widać dwie kropki, które ruszają się wraz z rurą. Sprawdzałem 100% testowane, łapkujcie, żeby się udało. Tak więc udało się, mit się pojawił w odcinku, połapkowały to 7 osób to połapkowało, tak więc sobie potrzebne nam do tego będzie tak. Na pewno jakaś przyczepa, żeby ta rura się poruszała, na przykład ta, no nie potrzeba nam większej, ważne, żeby ta rura coś wykrywała. Potrzebny jest nam, no, znaczy potrzebny, w sumie to ciągnik nam nie jest potrzebny, będziemy się poruszać kombajnem, tak więc weźmy sobie, chodzi tak najmniejszej sieczkarni, to jest najmniejsza sieczkarnia, mniejszej nie ma. Oryginalnie oczywiście, na pewno są mniejsze w modach. Wsiadamy sobie do niej, rozkładamy rurę, o, wyłączę shadery, tak żeby nie było oszukane. Rura się porusza. Widzisz jakie dwie kropki?
Na przyczepie dwie kropki się pokazują.
Gdzie?
Kwadraty takie.
Tak więc przestawiłem tą przyczepę trochę, ponieważ wydawało mi się, że ta flaga, która tam jest, mogła wydawać jakieś różne, rzucać jakiś cień dziwny na to. Ale teraz jak będzie, pojawią się jakieś dwie kropki na przyczepie. Ej, teraz się nie pojawiają, ja 7 osób to polajkowało. Ty, ja nic nie widzę.
Ja też nic nie widzę.
Dobra, ktoś ewidentnie troluje, jest nas dwóch, żaden z nas nic nie widzi, tak więc mit, załóżmy, że jest obalony, raczej no jest obalony, no ewidentnie ja nic nie widzę. Mit zostaje obalony, jeśli faktycznie coś takiego się dzieje, proszę mi to napisać w komentarzach, objaśnić dokładnie, w którym miejscu mam wypatrywać tych dwóch kropek, bo ja żadnych kropek nie widzę. Tak więc zauważyłem, że już tutaj jest rośnie, tak więc tam kawałek widać coś było niebieskiego, ale załóżmy, że tego nie wiedziałem, kurde, tam trzeba. No a tutaj rolnik tego ewidentnie nie uprawia, tak więc mit zostaje potwierdzony, tak więc no rolnik tego nie będzie uprawiał. Zobaczymy, co będzie. W ogóle jestem ciekaw, jak to będzie działało wszystko w 22 z tymi landami. No to jest ciekawe, nie zagłębiałem się w to, ale teraz będę przygotowywał kolejne odcinki z z nowości w Farming Simulator 22, tak więc na pewno, na pewno, na pewno się o tym dowiem. Jeśli została dodana taka zmiana, to na pewno się o tym dowiem i na pewno to wam przekażę w najbliższych odcinkach z nowości w Farming Simulator 22. A teraz sobie przejdźmy do mitu, który mnie w sumie dosyć, dosyć, dosyć ciekawi. Jest to mit od Maciolek. Gdy postawisz konia na torach, to pociąg automatycznie się zatrzyma. Tak więc zróbmy sobie koń versus pociąg. Było ostatnio koń... Ej, czemu on nie jest łaciaty? Przecież kupowałem łaciatego. Tak więc był ostatnio koń versus znak. Dzisiaj sobie sprawdzimy koń versus pociąg. Tak więc koń został ustawiony i coś się jakoś dziwnie buguje, ale to jest nieistotne w tym momencie. I wydaje mi się, że pociąg jeździł jeszcze jakieś 3 minuty temu. Zobaczmy, czy będzie jeździł dalej. Dobra, tak więc chyba nie ma sensu, bo nie wiem, jak rozpędzić ten pociąg, żeby on sam jeździł. <laughs> Nie mam zielonego pojęcia, jak to się robiło. Nigdy tego nie robiłem tak właściwie. On zazwyczaj chyba jak się grę, jak się mapkę restartowało?
Nie wiem.
Nie wiem, ale jak wsiadłem do niego, to jechał sam, ale jak zacząłem nim jechać sam, to już przestał jeździć sam, tak więc wpadłem na genialny pomysł, żeby tego konia po prostu... Nie, nie mogę tego powiedzieć. Tak więc wpadłem, żeby na genialny pomysł zobaczyć, czy ten koń powstrzyma mnie, żebym się zatrzymał. Czy jak będę jechał sam tym pociągiem, czy ten pociąg się zatrzyma, ale no pewnie nie. Zobaczmy, co się może złego stać. Czemu on teraz jedzie do tyłu? Uwaga. <laughs> Ej, nie sprawdzałem tego nigdy. Tak więc mit zostaje nie wiem jaki, ale no... Nie wiem w sumie, ale możliwe, że zostaje potwierdzony, ponieważ jak postawiłem tego konia na torach, to ten pociąg już nie chciał dalej jeździć sam, tak więc może ma to trochę sensu, ale na pewno wiele sensu i najwięcej sensu ma zasubskrybowanie tego kanału oraz zajrzenie do opisu i zostawienie łapeczki w górę na zostawienie lajka na fanpage'u oraz zakupienie Farming Simulator z oficjalnej strony, tak więc premiera już niedługo, już niedługo kolejne filmy z nowościami w Farming Simulator 22. Jeśli ten film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i ja się z wami żegnam. Cześć!